Oto wielkanocna paka pełna naszych nowości. Zebraliśmy nasze nowości, z których wiele stało się już bestsellerami, w jednym zestawie. Każdy element paki może być rozpakowywany oddzielnie w każdy dzień Wielkiego Tygodnia jako niespodzianka dnia. Nasza paka może być też wykorzystana do wielkanocnej zabawy polowanie na easter egg. Jest to świetna i gotowa opcja zabawy w ogrodzie lub w domu. A oto zawartość paki. Maska na muchy w kolorze szaro-różowym z kwiatkiem. Ogłowie hakamore w kolorze czarnym. Derka wielkanocna z kurczaczkiem. Zawieszka Horsiaks, idealna do zawieszenia na przykład na plecaku. Szczotka do czyszczenia Hobby Horse. Losowy smaczek. Wielkanocne charmsy, kilkanaście kolorowych zawieszek do grzywy zamkniętych w szklanym pojemniczku. Zapraszamy!